Witam, tu Andrzej Ejsler, wasz leśnik w Beskidach. Tak pracują pszczoły przed burzą, czyli do końca chcą coś nanosić sobie. Nie wiadomo, czy to będzie dłuższa niepogoda, czy tylko jednodniowe, ale podejrzewam, że dłuższa niepogoda. Ostatnio miały wybierany miód, więc muszą uzupełnić zapasy. Oczywiście pszczołom jak się zabiera miód, to tylko nadmiary i zawsze minimum 7 kg powinno zostać dla nich, dla ich potrzeb. Ale widocznie coś jest, skoro tak pracują. No bo pracują niesamowicie. Widzicie to. Robię bez zabezpieczenia filmik, ale one się w ogóle mną nie interesują. No i tak można powiedzieć, we wszystkich ulach pracują. Szalone, szalone. Ale idzie ostra burza i po prostu trudno się im dziwić. Za chwilę już będzie prawdopodobnie po zawodach. Od Baraniej Góry zrobiło się strasznie czarno. Słychać już tam grzmoty. Pracowałem w namiocie foliowym. Jak usłyszałem, jak pszczoły szaleją. Pracowały, ale spokojniej. Także one wyczuwają chyba bardzo ostrą burzę. Ostrzeżenia są. Już dostałem dzisiaj kilka ostrzeżeń przed burzami. No, jak zwykle robiłem w namiocie to co zwykle, czyli pędy, tak zwane wilcze w rogach liści obcinałem. Pomidory już podrosły. Mimo że ostatnio były kilka razy ostro przycinane, to widać jak poszalały. Są już zawiązane setki pomidorów. Także mam tu różne odmiany, więc są i koktajlowe zawiązane. Oczywiście nie ma jeszcze dojrzałych, nie? Jest późny rok, ale pomidorów już jest mnóstwo. Najwięcej na tym krzaku O, na tym krzaku pomidora wiszącego, tu jest chyba ponad 150 pomidorów na jednym krzaku zawiązanych. Niesamowicie się zawiązały. Aż byłem w szoku i to bardzo szybko. No, po tamtej stronie te, co były pierwsze sadzone, już mają piękne grona. Myślę, że na przełomie czerwca, lipca to już będą pierwsze dojrzałe. No ale to jeszcze 10 dni. No w każdym razie no fajnie, fajnie jest w namiocie. Na razie wszystko wygląda poprawnie. Mam nadzieję, że ta burza namiotu mi nie zabierze. W każdym razie lubię tu przebywać. Chociaż <laughs> jak po dwóch dniach widzę, ile znowu urosło, to nawet mnie to trochę wkurza, no ale taka jest natura pomidora. Trzymajcie się zdrowo. O, tam na Baraniej Górze już jest potężna burza, widać. Tutaj też zaczyna wiać. Do usłyszenia, do zobaczenia. Mam nadzieję, że nie będzie jakichś wielkich szkód po tej burzy. Andrzej Ejsler, szczęśliwy emeryt, wasz leśnik w Beskidach. Trzymajcie się zdrowo, nie dajcie się burzom. Hej.